Dobra, chodź, idziemy. No, czyli muszę chłopakom postawić ultimatum, albo w ogóle go nie stawiać, tylko po prostu jak usłyszę jeszcze raz tego zjeba Michałka w robocie, to ich po prostu tak urządzić, żeby ich wyjebać stamtąd w pizdu albo coś. Nie rozumieją, kurwa, żeby mnie wpuszczać żadnego gówna z zewnątrz, kurwa, i tego nie zapajać. Tylko robią sobie fraglesy, co chcą. Mówię, burdel. Co ty tam niuchasz? Chodź. Zostaw to już. Będzie mi kurwa jebany menelskie gówno chodzić po robocie i mi wkręcać ludziom, kurwa, że jego braciszek to jest kurwa czyjś tam syncio. Ma tatusia kurwa w Milejowie, nie zapierdala. Chodź. Chodź. Bruno chodzisz czy wszędzie. No gówno kurwa, tyle rąk kurwa w domu do roboty. A jeszcze chodzi kurwa żebrać. Pierdolony pajac. Ja go kurwa nauczę, raz, dwa. Debil jebany. Kurwa. Aha. A kurwa psem naśle go przetrzepię, będzie koniec. Będzie ciupa i chuj. Jebać gnoja.
Ty kurwa pierdolone pedały, grubasy, lidery, kurwa kierowniki, jeszcze się strzelam ze śmiechu. To za kurwy szmaty, to ja nie powiem, no. Mieć pizdu z takimi kurwa tumanami. Zajebiście do końca roku mam umowę. Nie spodziewam się, żeby mi przedłużyli. Będzie najwyżej W S K albo jakieś tam inne coś. Chuj wsiurą w dupę. Nie będę się pierdolił, kurwa. Jeszcze mi będzie chodzić sam, kurwa, mały, kurwa, i podstrzykiwać jak jebany gówniarz Serafin. Zobaczymy, czy będzie taki twardy i pójdzie spać. Co to kurwa jest? Burdel. Jebać burdel. Kurwa, co za szmaty, no. Się dziwię, kurwa, że na co drugiej szafce pisze jebać C B M, kurwa. Ludzi, kurwa, ubywa, chłopaki, kurwa, składają wypowiedzenia. Nie no, wszystko spoko, kurwa. Połowy, kurwa, stanów w pracy nie ma. A idź w pizdu, kurwa, szkoda gadać, człowieku. Ta, no, znowu, źle się czułeś, bo Kamiś powiedział, że się czułeś, kurwa. To jest wytłumaczenie na wszystko. Lek na całe zło, kurwa, bo Kamiś powiedział, że, się, że, że źle się, kurwa, czułeś. Ja pierdolę. Chuj mnie strzelam, ty debili. Kumulacja się zrobiła. Jeszcze raz, kurwa, usłyszę któregoś. O, ja pierdolę. Będzie teraz cieszył się, śmiał, kurwa, że mnie podkurwił. Bardzo ładnie. Porozpierdalam to wszystko. Chodź. Chodź.
Chodź. O, może sranka siedzi już, kurwa. Czeka na mnie. Z komandosami. O, jakiś tam tryb patrolowy jedzie. Człowieku, kurwa, może. O, jakiś bez tłumika jedzie. Kubuś! No, mówi do tego, do Kubusia Michaś. Bartoś, jak mogłeś się tak naćpać? Nie, naprawdę. Czy wygląda jak naćpany? Nie wydaje mi się. Jakoś tak znam na tyle siebie, żebym wiedział nawet, jakby ktoś mi coś gdzieś dorzucił. Czy się naćpałem, czy nie. Jebany kurwa srafin. Pierdolony złodziej. Kurwa, jak nie chodzi ci po ogródku, kurwa, kradnie jabłka, to w pizdu po ludziach chodzi, pierdoli. I chuj wie, co tam odpierdala tak naprawdę.
Hmm? Sprawa to będzie, jak nie zacznie zamykać kurwa psa i łazić mi pod chałupą w nocy. Zamknij japy i odrolnij se działkę. Odrolnij se działkę. O, się strzelają człowiek. Pampers pękł. Kurwa. Naprawdę debilizm. Debilizm do potęgi, człowieku. Słuchaj, ty musisz tak obkręcić zawsze wokół mnie. Patrz. Dobra, see ya.